Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else.
Kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy z Danielem dzień wolny w końcu, bo ostatnio trochę się mijaliśmy. Ale dzisiaj będziemy mogli spędzić sobie razem czas. Ja właśnie zrobiłam sobie śniadanko, a na śniadanie mam przepyszną owsiankę z bananem i z dużą ilością cynamonu. Dzisiaj rano było tak trochę chłodniej i naszła mnie ochota na takie ciepłe, słodkie śniadanie. Ale z tego, co patrzyłam, to ma być dzisiaj 26 stopni, także lato jeszcze od nas nie odchodzi, chociaż dzisiaj chyba jest pierwszy dzień takiej kalendarzowej jesieni. Sobie jeszcze dzisiaj umilę ten poranek i do śniadanka obejrzę vloga Oli. Dobre? Super! Ktoś tu się dorwał do mojej owsianki. Smacznego! Smacznego, Filipku. A Wiktoria chce Wam pokazać kubek, znaczy nie kubek, szklankę z kotem, bo kto nie wie, Wiktoria jest największą kociarą i bardzo marzy o kotku, ale my wszyscy niestety mamy alergię, no właśnie. <laughs> To już twoje drugie śniadanie, a mamy godzinę 8. Idę chyba sobie rozrobić drugą owsiankę, bo Filipowi całkiem dobrze idzie to jedzenie. Śniadanie zjedzone i przyszłam się teraz trochę do Was odezwać. Ostatni tydzień nic dla Was nie nagrywałam, to był dla mnie bardzo ciężki tydzień. Musiałam podjąć ważną decyzję. Mam nadzieję, że podjęłam dobrą. Powiem Wam tylko tyle, żebyście trzymali za mnie mocno kciuki. Co będzie, to będzie. No i stresu miałam co niemiara. Jestem jedną z tych osób, które stresują się wszystkim. Niestety nie umiem tego zmienić. Ale teraz mam 3 dni wolnego, planuję je miło spędzić, odpocząć i się trochę zrelaksować. W przeciągu tego tygodnia obcięłam sobie same końcówki. Potrzebowałam jakiejś zmiany, a że ja jakichś takich, wiecie, drastycznych zmian nie lubię. Zawsze mam długie włosy, ten sam makijaż, to stwierdziłam, że podetnę sobie tylko końcówki. One i tak tego potrzebowały po wakacjach, były bardzo suche. Od razu jakoś, wiecie, lepiej się z tym czuję. Dobra, idę teraz, pozmywam po śniadanku i może w końcu przebiorę się z tej piżamy.
Jednak wraca do ciebie.
Co robicie?
Puszczamy bańki mydlane. Tu, tu!
Tam? Nie słychać cię, Niunia. My na odpoczynku, Daniel przed chwilą posprzątał w aucie.
Chwilą zasnął.
Przed chwilą posprzątał w aucie. Złożyliśmy trampolina. Także podwórko moich rodziców gotowe jest na sezon jesienny. Jedziemy do domu. Wstawaj. Coś spadło tam. Wstawaj, jedziemy. Okej, czas się do czegoś przyznać. Zaczęłam nagrywać w sobotę, dzisiaj mamy poniedziałek. Zrobiłam przerwę, spędziliśmy bardzo fajnie rodzinnie weekend. Dzisiaj mamy poniedziałek, dzieciaki są w przedszkolu, Daniel pojechał pomóc mojemu tacie, a ja stwierdziłam, że nagrywam vloga. Chciałabym powiedzieć, kończę tego vloga, ale jak wiecie, w sobotę bardzo mało nagrałam. Także zaczynamy i zapraszam Was do oglądania. Okej, i ja już uczesana, ubrana. Będę mogła za chwilę wychodzić, ale najpierw szybkie śniadanko. Nałożyłam dzisiaj dres z New Yorkera. Ja już kiedyś Wam go pokazywałam, chyba na Instagramie. Tak mi się wydaje i kilka z Was nawet go kupiło. Prasowałam i tutaj mam wodę, także nie, to nie są plamy, zaraz wyschnie. Myślę, że później się przebiorę, jak już będzie trochę cieplej. Póki co jest wcześnie i na dworze jest chłodno. Wiecie, pójdę na zakupy, będzie mi wygodnie, wrócę, to się dopiero przebiorę i ubiorę odpowiednio do pogody.
Makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right.
Okej, ja już jestem po zakupach. Niosę siatę całkiem ciężko, ale wzięłam jeszcze jabłka, bo dzisiaj jedziemy do Emila i do Karoli. I tak myślę, że do kawki może zrobię nam jakąś szarlotkę. Kupiłam prawie wszystko, co chciałam, kilku rzeczy nie znalazłam, ale wiecie, to na spokojnie, innym razem może mi wpadnie coś w oko. I zrobiło się już całkiem ciepło, więc jak tylko zajdę do domu, to ściągam te dresy. Okej, wróciłam z zakupów, więc pokażę Wam na szybko, co kupiłam. Mam tutaj jabłka na szarlotkę, którą zaraz będę robiła. Uwielbiam szarlotkę. Cukier brązowy, któregoś dnia zrobię cynamonki dzieciakom. Cebulka. Mam tutaj taki notes. Oj, nie wiem, czy on będzie fajny, powiem Wam szczerze, jest w linie, ale wzięłam już, niech będzie. Przyda się. Dla dzieciaków Pepco, czekajcie, niech ja to znajdę. Wzięłam Filipowi kolorowankę na wodę, Psi Patrol, tą stroną. Psi Patrol za 12 zł tylko. Także super. Będzie dzisiaj sobie tutaj tworzył pracę, jak wróci z przedszkola. A dla Wikusi wzięłam naklejki i z tych naklejek tworzy się też takie obrazki. Myślę, że to też będzie całkiem fajne. To kosztowało akurat dyszkę. Mam zakreślacze. Tutaj taki mały piórnik.
zeszyt. Wzięłam też o takie zakreślacze, bo później je znalazłam, takie większe. Myślę, że one będą akurat fajniejsze. Dwa długopisy. No, obstawiam, że ten jeden już mi zostanie podkradziony, bo tutaj jest kotek. Wiktoria jest fanką kotków. Na bank wróci i zabierze na 100%. I wzięłam też dla Wiki dwie pary skarpetek w Pepco po cztery pary. Takich już dłuższych, wiecie, do wyższych butów. I to tyle z moich zakupów.
I swear that I'll
Przed chwilą ugotowała mi się zupa krem. A ja kocham zupy krem, za chwilę sobie nałożę. Ale powiem Wam tak szczerze, że najbardziej lubię te zupy krem, które sama sobie ugotuję. Ciekawe, jak tym razem wyszła, bo za każdym razem wychodzi mi inna. Dodaję te składniki, które aktualnie mam w lodówce, ale zawsze wychodzi bardzo, bardzo dobra. Zjem i lecę kończyć szarlotkę. Do piekarnika. Mam nadzieję, że wyjdzie dobra. Zobaczymy później. Mam nadzieję, że tak się wyrobię, że wrócimy i akurat odbiorę dzieciaki z przedszkola, że nie będę miała żadnej obsuwy. Dobra, jadę. I co, fajnie było w przedszkolu?
Tak.
Co dostałeś? Kolorowankę?
Tak.
Fajna?
Tak.
Super. Wiktorcie, a ty? Fajny prezent?
Tak.
No, super. Filip, do kogo my zaraz jedziemy?
Cysi.
Do Cysi, super. Cieszysz się, że jedziemy do Marcelki?
Tak. Ciężko, ciężko.
Super. Ciężko się maluje?
Ciężko.
Ale ty masz siłę chyba, co?
Siłę.
Jaką siłę? Pokaż, jaką masz siłę. Pokażesz nam siłę? Ło, ale siła!
Ceci?
Nikt nie uwierzy, że ona jest taka duża. Co to za duża dziewczynka?
Jak ty się nazywasz?
Jak się nazywa dziewczynka? Chyba Marcelka. Uśmiech zrobiłaś? No bo ty jesteś super.
Powiedz, jak ty się nazywasz? Powiedz tu tej dziewczynce. Jak masz na imię?
Jak się nazywasz? Co to za śliczne?
Zosia.
Zosia?
Zosia się nazywasz? Naprawdę?
Nie. Jak masz na imię?
Marcelka.
I jak jeszcze?
Marcelka.
Popek.
Super. A ile masz lat?
Marcelka Popek.
2.
2 latka? To ty jesteś duża dziewczynka. <laughs> Emil, co tam słychać, możesz powiedzieć? Dawno cię nie było.
Jemy chrupki.
Dobrze.
Kto skończył 2 lata?
Daniel?
Jesteście coś dziwnie.
A kto 2 lata skończył?
Nie.
Co wy tacy poważni? Coś się stało?
Mnie zawstydza
Kamera.
kamera.
Ale Emila nie.
No też, naprawdę.
Od kiedy? A wiesz, jak twoja córka tutaj się przedstawiała?
Jak się...
Tak?
Zobaczysz później.
A też jest?
be with you.
Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side.
Cześć!
Przyszliśmy się z wami pożegnać. Wczoraj byliśmy u Marcelki, było super, co?
Patrzcie na moje ludziki.
A pokaż, podnieś, żeby było widać.
Tam.
Ludziki z kasztanów. Dajcie znać, kto z was robił.
Tutaj kotek, a tutaj pani. Jeszcze. O matko!
Uuu, uratowana.
No, a tutaj jeszcze karma dla kotka, a tutaj jedzonko dla pani.
No, a Filip? Pokaż Filipa ludziki.
Tutaj ma Filip takiego pana, a tutaj Filip ma jeszcze dinozaura. Więc tak.
No, takie ludziki z kasztanów mamy. Ale zabawa, co?
A tam mój, i to też mój.
I co, żegnamy się?
Tak, papa buziaczki, będę tęsknić.
Ojejku. <laughs> Pa!
Pa!
Do zobaczenia!
Caczki.
Buziaczki, ojejku.